Wiesz co, Aresik? Myślałam, że jest cieplej. Musimy kaczuchy wypuścić na bagno. O matko. <laughs> Prawie w gniazda wpadłeś. <laughs> Nie śmiej, widziałam. Taki skok długi zrobiłeś? Zrobiło się tutaj trochę czyściej, a to dlatego, że przyjdą tutaj kurczaczki. Nawet babcia pomalowała tamtą ścianę już. Tak, Arciu? Ale na taki kolor, bo nie mieliśmy innego. Nie? Ważne, że jest czysto. Tylko trzeba kurczaczkom tutaj odgrodzić kawałek. Po prostu taki kwadracik im zrobić, bo one muszą pod lampą jeszcze leżeć, Ares. Wiesz, bo im będzie zimno. Jeszcze jest za zimno dla takich ptaszków. No, ale nie ma chętnego, żeby takie coś zbudował. Może znajdziemy takie deski. No ale to jeszcze za szybko, żeby te kurczaki wyrzucać, nie? Z łazienki. Ała! Uderzyłeś mnie. No czekaj, bo mnie dziobnąłeś. Ja się z tobą nie zadaję. Z czego się cieszysz? No ja nie wiem, co ty kombinujesz. Ja nie wiem, co ty kombinujesz. Wziąłeś, to teraz wyjdź z nią. Mogę już wypuszczać kaczki? <laughs> Rex, co on robi? <laughs> Już jest okej? Tak? Uważajcie na Aresa, bo miotłę trzyma i krzywdę wszystkim robi. Musisz przyjść, chodź. Chodź do mnie. No chodź. Dobra, i idź za nimi. Widzisz, tak się ciebie boją, że już same poszły tam, gdzie miały iść. Tylko bramkę mają zamkniętą. Już wam otwieram. Jak się nauczyły, gdzie mają iść. Widziałeś, jak je zapędziłeś? Od razu się nauczyły. Zobaczcie. On znalazł jajko. A puste. <laughs> Zjadł je. Smakują ci jajka? Ale jak mu smakuje? Wiesz co, Arciu? Ja tak planowałam, żeby wziąć twoje dzieci na dwór, te większe. No ale zobacz, jak to jest zimno i wieje. Nie wiem, czy to będzie cieplej dzisiaj. To może ich nie weźmiemy jednak, co?
Ten jeden kogut zaczął nam takie dziwne dźwięki wydawać. Nie wiem, gdzie on jest. Tu jest. Nie? Aż się babcia zdziwiła. Nigdy nie słyszałam, żeby kogut takie dźwięki wydawał. Może mi się uda nagrać później. Nie, Tasiu, powiedz, co on wyprawiał. Nie wiadomo, o co mu chodzi. A co wy robicie w jednym gnieździe? Za mało macie gniazd? Dwa gniazda puste, a one muszą razem siedzieć. W ogóle to trochę zaczęliśmy się martwić, bo te nasze pisklaki, które mamy w pokoju, dostały katar i kichają. I babcia mówi, że to może być mykoplazma. No i straszy mnie, że te ptaszki nie przeżyją tej mykoplazmy. Więc dzisiaj rano pojechała do weterynarza. Nie no, Stasiu, uspokój się. I weterynarz dał jakiś preparat, jakieś lekarstwo i mówi, że nie powinno im zaszkodzić, żeby podawać przez tydzień. No bo te kurczaki, które przyjechały, te zamówione, one były szczepione, bo one są typowo z wylęgarni, więc tam trzeba wszystko szczepić. A te, które się wykluły u nas, no nie były szczepione, bo takie szczepionki są na tysiące sztuk. I by trzeba po prostu kupić jakiś wielki preparat i podzielić to, nie na te kilka kurek. No więc ja jestem załamana na tą chwilę. Babcia jak wróci z pracy, to mi przywiezie ten preparat. I tam też troszeczkę się go rozrabia, chyba 1/3 łyżeczki na litr. Więc ten litr jeszcze będzie trzeba im podzielić, bo one nie wypiją litra w ciągu dnia. One mają taką malutką miseczkę, z której piją. Niarciu. No widzisz, no taki wiatr jest, no ja chciałam wziąć twoje dzieci. Aresa dzieci dzisiaj tak krzyczały, że chcą wyjść. Ja myślałam, że im czegoś brakuje, bo mnie obudziły nad ranem. Mówię, pewnie wody nie mają, że się tak drą. A one po prostu chciały <laughs> wyjść. I tak mnie denerwowały od rana. I mówiłam im, że je wezmę na dwór, no a ich nie wezmę, bo jest za zimno. Chyba że się wiatr uspokoi, co Ares? Bo taki mroźny ten wiatr jest. Ja nie wiem, bo one też mogą być trochę chore. Może po nich nie widać. Bo jak wśród tamtych panuje, no to one też mogą mieć. Nie chcę im dowalić tą zimną pogodą. I jak, Arciu, mają się twoje rude dzieci? Wszystko z nimi okej? Tutaj nie widzę, żeby jakiś był chory albo żeby kichał. Pokażcie się. No raczej są takie ruchliwe bardzo. Tylko pamiętajmy, że tutaj jest kilka od nas, tych, które się u nas wykluły. Więc no te nasze mają szansę, że mogą zachorować. Niarciu. Ciężko mi stwierdzić, które to były. Chociaż dzisiaj rano wzięłam takiego jednego, który miał krótsze pióra. Bo te nasze były troszeczkę młodsze, więc one będą miały krótsze piórka. I wydawało mi się, że wszystko jest z nimi okej. A co to za słodziaki? Co to za słodziaki malutkie?
Kto chce coś powiedzieć do kamery? Chcesz coś powiedzieć? Czekaj, bo ostrości nie mogę złapać. Nie rób mu tak, bo mu piórka wyrwiesz z klaty. No słodziaki jesteście, tak. Słodziaki małe. Dostały tutaj takie karmidełko, bo najpierw miały wytłaczankę. <laughs> Zobaczcie, jak ta wytłaczanka wygląda. Więc dostały kulturalne karmidełko. Jakbyście pytali, to nie polecam trzymania tylu ptaków w tak małej łazience, bo zapach jest naprawdę intensywny. I sprzątanie raz dziennie to jest za mało, ale nie mamy więcej tych podkładów, więc ja się staram raz dziennie im to wymieniać. No ale zobaczcie, ile ich jest, więc tutaj nie będzie czysto. Dlatego już mają przygotowane w stajni miejsce. No ale one są za malutkie jeszcze. One pewnie jeszcze nie potrafią utrzymywać temperatury ciała, więc no zmarzną nam. Ty jesteś już dużym ptaszkiem, nie? Zobaczcie, jakie skrzydełka. Jaki duży ptaszek już z ciebie. Chciałaś, Arciu? Nie skacz, nie skacz, nie skacz. Ja cię będę miała na sumieniu. Teraz skacz. Teraz wyobraźcie sobie, jakbym je wszystkie puściła na ogród i Ares by musiał je pilnować. <laughs> Nie bym się bała je wziąć. Bym się nie doliczyła ich. Tutaj dzieci są dobrze zabunkrowane. Próbuję zrobić tak, żeby im nie było zimno, żeby się wygrzały, jak są chore. Pokażcie się, dzieciaki. Tutaj się zastanawiam, czy im nie wrzucać słomy po prostu, bo ta mata po kilku godzinach wygląda właśnie tak. Ja wiem, że wy chcecie wyjść, wiem. Dzióbki moje. No wiem, że wy chcecie wyjść. Wiecie, jak wieje na dworzu? No strasznie wieje. Zmarzniecie i będziecie chore. Tak. O matko, ja widzę, jak wy chcecie biegać. Od samego rana słyszałam. Najgorzej na razie jest z tym maluszkiem, bo on jest dużo mniejszy niż pozostałe. On tak nie bardzo chce jeść. No i ma katarek. I widzę, chyba go zaczęła noga boleć, bo się przechyla na jedną stronę. Babcia wróci i damy lekarstwo ptaszkom. Tak? Wyzdrowiejecie wszyscy. Poszłam im po słomę i wydaje mi się, że będą się cieszyć. A jak się podpalę, to będziecie wiedzieć od czego. A te nie mogą dostać słomy, bo by wszystko rozrzuciły po pokoju. Dzieciaczki, słomę wam przyniosłam. A broiler dalej jest inwalidą. I tak siedzi z nimi i nie wiem. Babcia mówi, że bardziej humanitarne byłoby, jakby się nie męczył. No ale ja jeszcze wierzę w to, że go uratuję.
Co to było? To jest właśnie ten najbardziej chory i najmniejszy. Mi się wydaje, że on właśnie jest taki mały, bo on nie chce jeść. I on nawet wchodzi tutaj i grzebie nóżkami i dzióbkiem przewraca, ale on nie zjada tego. On po prostu wchodzi i tam grzebie. No i ja co jakiś czas biorę tą miseczkę z jedzeniem, biorę jego i pilnuję, żeby chociaż trochę zjadł. I tak parę groszków podziubię, no ale za mało je. A co wy miałyście? W szoku trochę jesteście? Jakie zamurowało. Co to było? Pierwszy raz słomę widzą. I zdziwione wszystkie były? Oj, jakie zdziwione. One się normalnie boją, jak ta słoma je dotyka, ale te większe też tak reagowały, że się bały na początku. Aż krzyczały, jak je sadzałam na tej słomie. Nie dziób go po głowie. <laughs> Co mu zrobił? Myślę, że taka słoma będzie bardziej ekonomiczna. Przynajmniej w ich przypadku. Bo te w łazience muszą mieć kładzione maty, bo tam podłoga by się zrobiła wilgotna. Bo tamte za dużo brudzą i rozlewają. No to po prostu będę im codziennie wymieniać tą słomę, żeby wirus się nie roznosił, jeśli mają wirusa. Nie no, ale raczej to jest mykoplazma, skoro kichają. Już im trochę lampę obniżyłam, żeby się bardziej wygrzały. Kocyk na nie kładę. No nie, wiedziałam, że to zrobi. Taki mały atak bije? Oj, to chyba będzie kogut. <laughs> Zdziwiona kura? No, co ty tam mu robisz? Nogi mu skupię. Chodź. Chodź, bo takie małe wypierdki cię pobiją. A ty? Chodź, teraz ty. <laughs> Małe kury są tak wredne. <laughs> Jak zobaczą kogoś, kto nie jest od nich. Też zdziwione. <laughs> Ale czarnego trochę bardziej przyjęły niż tamtego. Nie? Res. Teraz jesteście jedną wielką rodziną. A spróbuj tylko nogi wsadzić do jedzenia albo do wody. Wrócisz do klatki. I głowę sobie nie przypalcie. Może by się dogadały. Z rudymi by było ciężej. <laughs> Bym je musiała wsadzić na taki teren, że nie należałby ani do jednych, ani do drugich. Położyły się. <laughs> Naprawdę sobie głowę przypali. Weźcie się odsuńcie trochę od tej lampy. Bym musiała mieć taką wielką miskę albo wielką klatkę. Ej. Żeby nie należała ani do jednych, ani do drugich i może by się nie biły. Ale nie mam już większej klatki niż ta. Jak to słodko wygląda. Małe kury i duże kury. Te duże kury i tak są jeszcze małe. Temu się podoba, że lampę ma. <laughs> Nie, bo sobie głowę spalisz. Tak ci się podobała lampa? Bo wy nie macie już lampki, nie? Wy się hartujecie. Gdzie? I położył się. <laughs> Jak mu się podoba. <laughs> Ej, ale nie gryź się. Bo zaraz wrócicie do siebie. No zostaw mu skrzydełko. Ej. Za dużo miejsca zajmujecie w tej misce. No jeszcze się rozwal na pół miski. <laughs> Jak u siebie. Jak mu dobrze przy tej lampie. Boziu, biedny. Mówię wam, że one chciały iść na dwór, bo myślały, że jest słońce. No ale no, za zimno jest. Nie przypal się. Zadowolone, tak. Takie zadowolone. O kurce, o kurce, jak na plaży się... <laughs> Jak nogę na niego położył. Jak na plaży. A ty się nie sadź na niego, wypierdku mały. Za odważne jesteście. Oj, chyba nie jesteście zadowolone, co? Oj, nie są zadowolone, że wróciły do siebie. Zamykam już was. Wy się nie macie grzać, te się mają grzać, bo są chore. A nie, że wy im miejsce zabieracie. Tak? Jak będzie ciepło, to wy się na słońcu wygrzejecie. Zamykam was. Tylko proszę mi tutaj nie krzyczeć na mnie.
A wy się grzejcie, maluchy. Nie wiem, czy będziecie to widzieć, ale ten po lewej właśnie to jest ten najmniejszy. Zobaczcie, na przykład ten taki rudy trochę, o ile większy jest. On jest taki maluszek. O nie, biją go, bo ma źdźbło. Uciekaj, uciekaj, to twoje. <laughs> Uciekaj, nie daj im. Nie daj im, to twoje. Nie masz gdzie uciec? <laughs>